Witam Was serdecznie, bezchmurne niebo, bezchmurne niebo, nie, luźna niedziela w Dżakarcie. Padajcie na to, temperatura znośna, hektolitry wody spadają, spadają z nieba, także nie wiadomo, co dzisiejszy dzień nam przyniesie. Pozdrawiam Was serdecznie i jeżeli coś się wydarzy, to oczywiście będziemy nagrywali. Do zobaczenia wkrótce. Witam Was serdecznie, mimo deszczów coś tutaj w kuchni się dzieje. Bananowe, what is the banana? Pisang czokolada?
Banana pisang cioccolato.
Bananowe, czekoladowe takie placuszki Bejbinku dzisiaj robi. Widzicie? Ach. Także dzisiaj dzień na, na słodko. Ja już kilogram przytyłem przez tę porę deszczową, bo nie mogę łazić koło osiedla.
I skip the sugar.
No sugar?
No, I just use little bit honey.
No, good. No, miód? Flour?
Yeah.
Takie naleśniki. Milk, what milk?
Almond milk.
A, almondowe mleko. Czekolada. Egg.
Yep.
Jajeczko. Why use the egg if it's banana? You don't need to use the egg if it's banana. No ale... E, nie wiem, czy wiecie, ale na przykład jeżeli robicie placek i nie macie jajka, to możecie dodać pół banana. Będzie działało tak samo jak, jak jajko. Nie wiem, czy wiedzieliście taki myk. Kto ogląda moje filmiki, to zawsze coś się ciekawego dowie. Tur, tu, tu, tu. O, bejbinku szczęśliwa, bo deszcze padają. O, się czekolada wytopiwuje się. A dzisiaj... Going to the kina? Going to cinema?
Kina? What is kina?
Cinema.
Yeah, if you want.
To idziemy na Króla Lwa, może.
But if you're tired, you can stay at home. It's raining.
Nie, pada deszcz. Dobra, zobaczymy, może coś się wydarzy. Witam ponownie, posmakujemy tego oto takiego naleśnika z czekoladą, to widzicie, z bananami z czekoladą. O, widzicie, jak wypływa czekolada, jak wypływa? Mm. Dobra, tak wygląda.
Mm. Banan i czekolada i mleko migdałowe. Nieźle to. Niezły smak. Tu jakiś się bimba, nie? Ale też go zjemy. Co on tam będzie się bimba? Mmm. Dobre. Jak ktoś lubi banany i takie naleśniki, do tego można by było jeszcze dodać na przykład jakieś owoce, jagody na przykład. O, jagody. To by było całkiem inaczej. Może później coś zrobię, bo mam jagody, może później jak wrócę z kina, bo idziemy do kina. <laughs> Pozdrawiam serdecznie. Tak to mówią, że po deszczu, po burzy chodzi słońce. A?
The fish is swimming.
Fish is swimming? <laughs> Ja opowiadałem, pokazałem ten filmik o rybach. Wtedy nie może uwierzyć, nie może uwierzyć, że w kanale były ryby łowione. W tych kanałach takich, co wam pokazywałem, tak jak tutaj, nie? O. A było łowione tutaj na środku w tym kanale. Także odpychamy się do kina. Te. Odpychamy się do kina. Na Króla Lwa albo Lew Król. Here, baby. Zobaczcie, ile wody na, nakapało. Dobra, pędzimy. Idziemy sobie do kina, a tu jakaś impra na dzielni. Jakieś śpiewy. Ta dziewczynka wygląda jak u nas z komunii, nie? Czy teraz inaczej? Czy teraz się w czerwonych chodzi do komunii, bo kiedyś były białe. No pędzimy do kina. A tu jakaś impreza się dzieje. Mother's Day, Dzień Mamy. Dzień Mamy się dzieje. Do you say hello to mom? It's a Mother's Day today. Oh yeah. dwudziesty trzeci, dwudziesty drugi december tutaj jest Dzień Mamy. Dzień Mamy i impreza jest na Dzień Mamy, a my pędzimy dalej do kina. Pani jak się patrzy w kamerę.
Happy Mother's Day.
Wszystkiego najlepszego dla wszystkich mam, które oglądają kanał Mamy Przyszły. O, jest biały. Dobra. A my pędzimy, pędzimy wyżej. Zobaczymy, wejdziemy i zobaczymy tutaj później, co się dzieje. Idziemy na takie coś, nie wiem co to, co to jest, ale na takie coś idziemy.
Nie wiem, czy muzykę mi nie wytnie. Lion King. Chcemy zobaczyć, co to jest. Znaczy to Zelo idzie, a ja tylko jako osoba, osoba towarzysząca. O, są takie koncerty, tylko jest taki miszmasz, bo tutaj z boku, z boku muzyka z tego, e, z tej bawialni dla dzieci. No i dzieci śpiewają mamom piosenki. To tak jakbyście myśleli, że, że tutaj ludzie nie potrafią się bawić, nie mają Dnia Mamy. Może nie ma Dnia Ojca, ale Dzień Matki, Dzień Matki jest na całym świecie. A tutaj jest ta bawialnia z tymi, z tymi lodzikami. Także pozdrawiam was serdecznie. Pozdrawiam was serdecznie. My mamy dwadzieścia minut do seansu, także mamy trochę czasu. A tutaj jeszcze nie byliśmy, ale zobaczymy, co tutaj mają. Tu mają karuzelę taką. Karuzelę. Nie wiem, czy to można tego. Tu jest taka grająca szafa. Chyba. Grająca szafa. Tutaj są te kradnące maszyny, że maskotki nigdy nie, nie wylatywują. No i tu są takie, tylko żetony się chyba kupuje tam u gościa. Takie ruletki różnego rodzaju. Symulatory. A co to jest za symulator? Project X-Pack. No nie wiem. Nie mam pojęcia. Nie jestem aż na tyle nowoczesny. Nie wiem, co to są za, za projekty. No tutaj jest głośno, także nie wiem, czy będziecie coś słyszeli. Tu jakieś napielanki, napielanki. Taka konsola, a tutaj się płaci stówę. Można sobie zagrać taką grę. Nie wiem, co to jest. The House of Dead, I don't know. Nie wiem. Tutaj można sobie pojeździć samochodami. Tutaj takie mniejsze jakieś, nie wiem, z jakichś bajek czy z filmów. W każdym bądź razie dużo takiego jest. Różnego rodzaju takich, takich gier. No te są chyba wyłączone. Te są wyłączone. I grają, i dorośli wędkują sobie i sobie grają. Tutaj sobie można powędkować. O, ryby sobie łapią, patrzcie. <laughs> To jest tylko fishing time. Tutaj można kupić pamiątki u pana Resoraki. Resoraki takie i inne pamiątki można sobie kupić. Bilety, jakby się chciało zagrać.
Iceman. Koszykówka. No jest trochę tego, nie? Jest trochę tego. Tak jak na luźną niedzielę, to jest luźna niedziela, a tutaj what is that in here? You're going there or what? Nie wiem, co to za chata tutaj jest. Się wchodzi i co tam jest? Barabara może. A, tutaj jest office, a tam jest toaleta. Tu są jakieś telewizory, można sobie ogarnąć, sobie oglądać coś, czy...
Karaoke.
A, karaoke, tu można sobie wejść i sobie karaoke śpiewać i to jest wygłuszone prawdopodobnie, żeby nie było słychać, co tam się dzieje na zewnątrz, nie? No i tutaj jest bawialnia dla dzieci. To jest karaoke room, to się nazywa karaoke room. A widzicie, jak człowiek jest głupi, że nie wie. No i tutaj jest taka bawialnia, bawialnia dla dzieci. Tam do góry mogą sobie łazić, skakać. A tu leży taki krokodyl Genas. Idziemy zobaczyć na występ. No już po seansie, zobaczcie, jak napadało. Wyszło słońce teraz. Dzień mamy dalej trwa. Pozdrowienia dla wszystkich mam. A my udajemy się tam, gdzie zawsze w niedzielę. Tam, gdzie zawsze w niedzielę, czyli zgadnij, gdzie jestem. Tutaj trwa koncert dzieci dla mam. Wiecie, jak się ładnie bawią. Dobra, a my pędzimy. My pędzimy w piwnicy. Badajcie, jakie ładne oleje możemy sobie kupić. Garlikowy, extra virgin, klasyki. Tu mamy jedne z lepszych oli tych olei z oliwek. To teraz tak, idziemy teraz, nie? Przechodzimy. Przechodzimy na oleje i tutaj mamy różne oleje. Mamy canola oil, mamy sunflower oil. Canola to wiecie co to, nie? E, tu mamy słonecznikowy, tu mamy sojowy, tutaj mamy ten kukurydziany. Olej, najgorszy z kolei to jest kukurydziany. Tu jest kukurydziany, kukurydziany. Rzepakowego nie ma. <laughs> Rzepakowego nie ma. I tutaj już przechodzimy do olej. Olej najbardziej używanych, czyli olej palmowych i tego innego rodzaju. Bardzo popularny jest tutaj olej palmowy. Olej palmowy jest bardzo popularny i tutaj mamy półeczkę z ryżami.
Malezyjskie ryże, chińskie ryże, japońskie ryże, indonezyjskie, jawajskie, jawajskie, indonezyjskie <laughs> i takie insze. Takie insze. Zgubiłem gdzieś Zelinku. O, znalazłem Zelinku, zobaczcie, a tutaj jest świat, a tutaj jest świat zupek chińskich i innych wymysłów. What did you find?
Emergency food.
Emergency food, no. <laughs> No także możecie sobie zobaczyć, ile tutaj jest tego rodzaju takich różnych zupek chińskich. O tym wam jeszcze nie robiłem filmu. Zupki chińskie, makarony, o, babinko już. Ona to wszystko by zjadła. Jakbym tą półkę zrobił do domu i zabrał do domu, to by to wszystko zjadła. No i tutaj już różnego rodzaju makarony. Ryżowe, nieryżowe. Chińskie, japońskie, jakie chcecie. Jakie chcecie. No, po, pokażę wam coś, że zawsze jest problem, żeby znaleźć, tutaj jest tyle wszystkiego, nie? Ale dla facetów na przykład kremów po goleniu, kremów po goleniu nie można znaleźć. Bardzo ciężko znaleźć jest krem po goleniu. Jakieś tam dezodoranty, jakieś coś jest. Nawet jest taka górna półka, zobaczcie jakie. Adidasa. Ale kremów po goleniu, kremów po goleniu to nie ma. Za tą muzykę to YouTube mi będzie blokował. Tutaj są narzędzia, narzędzia do narzędzia do golenia, ale nigdzie nie ma kremu. Muszę znaleźć jakiś krem do twarzy. A tutaj na takiej półce dziwnej znalazłem takie różnego rodzaju oleje. Extra virgin olive oil, ale dlaczego on jest na sekcji kosmetycznej? Możecie mi powiedzieć? Tu takie białe. Ale to nie olive oil. Tu z jakimiś takimi, widzicie? W środku takie dziwactwa ma. Oj. Takie dziwactwa w środku ma. Ach, popsułem. I tutaj też ma takie oliwki. A, w środku są oliwki, tak wyglądają jak oliwki. Ciekawe, na co to jest, nie? Taki biały, jakiś ekstrudowany czy coś. Dobra, szukamy czegoś ciekawego. No, do twarzy. Znaleźliśmy takie coś dla dzieciaczków, takie kremiki. Face and body. Baby cream. Innego, innego nie mogę znaleźć, ale tylko takie znaleźliśmy.
<laughs> Ale jaja, ale jaja. Takie dziwactwo będę miał. Zwistal. No i tak się powiem wam, że odpychamy się do domu. Zakupy mamy, jedzo-, je-, jedzenie mamy. Tam jeszcze cały czas trwają, trwają te dla mam piosenki. A my odpychamy się do domu. Do domu się odpychamy. Powiem wam, że jak na takie filmy teraz ta animacja, animacja, jakbym nie wiedział, że to jest animacja, to w niektórych momentach by było ciężko, ciężko odróżnić te, te filmy animowane od, od tych filmów normalnie, co się kiedyś, co się kiedyś robiło, nie? Zdu-, zdumiewająca, zdumiewająca jest ta animacja. Czasem można się zaskoczyć dziwnie. A pogoda się trochę wyklarowała, od rana dawało. Teraz się zrobiło ciepło. Może nie gorąco, ale ciepło. Jak na warunki polskie to by było gorąco, bo trzydzieści stopni w Polsce to jest gorąco, a w Indonezji ciepło. Tak patrzę, jak to, patrzę ile młodych liści, nie? Jak to wszystko, to wszystko odżyło. Dobra, nie będę wam ściemniał. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam, zapraszam na nowe odcinki i wesołych świąt. Wesołych świąt wszystkim. Pozdrawiamy z Indonezji. Patrzmy, co tu Bejbinku przychodzi.
Wow.
What is that, Bejbinki? Jelly? What is this?
No. I'm fail.
Bejbinko coś tam, jakiś przepis robi. Coś jej to nie wychodzi. Czekolada. What is that? Chocolate and what? Coconut? Tak smakuje jak czekolada z mlekiem kokosowym. Ale should be more, more i kakao. I kakao. I czekolada kokonutowa. Zrobiła taką czekoladę kokonatową z kakałem. Hmm.
Taka bez, bez sugar? What sugar?
No.
No sugar?
No.
O, just mleko kokosowe. Pamiętajcie, nie woda kokosowa, ale mleko kokosowe. Bez cukru. A, a is that what the chocolate is?
Dark chocolate.
Gorzka czekolada, ciemna. No, ale coś wyszło takie klejące. No ale taka tekstura ładna, nie? Tekstura dosyć taka, badajcie, taka ładna, nie? Tekstura. No oczywiście tu kawałek musimy zakosić. Uuu. W smaku bardzo dobre. Wiecie co? Ono się tak rozpuszcza w ustach, dlatego jest takie miętkie, bo to się tak rozpuszcza w ustach jak mm, ojej, jak to się nazywa takie cukierki czekoladowe? Truflowe, trufle czekoladowe. Mm, it's a truffle chocolate.
Nama chocolate.
Nama?
Mm.
Nama chocolate. Tak to się nazywa, nie wiem dokładnie o co tu chodzi w tym nama chocolate, ale tak to, tak to się nazywa.
Mm.
It's sticky. The knife should be hot.
I do.
Take, take hot water from the...
This is hot.
No, knife is not hot. <laughs> No to dobra, pokażę wam efekt końcowy, bo nie wiem, co tutaj do końca Babinko sobie. Knife is, knife, knife is not hot enough.
No.
To Babinko kombinuje. Witam was serdecznie. Wczoraj była niedziela, pogoda jakoś się uda, udała, a dzisiaj zobaczcie. Cały dzień deszcz. Pora deszczowa. Chłopaki uwijają się jak w ukropie, żeby przed deszczem te papiery zrzucić. Także niestety z poniedziałkowego wypadu byłem trochę na siłowni pochodzić, ale z poniedziałkowego wypadu nic. I pozdrawiam was serdecznie i życzę wam wesołych, wesołych świąt. Wesołych świąt. Nie obżerajcie się za mocno. Pozdrawiam, pozdrawiam serdecznie.